Cześć, siemaneczko ludziska, z tej strony po raz kolejny z wami Adi, po raz kolejny zagramy sobie FIFA 12. Dziś będzie wieczorem w telewizji rewanżowe spotkanie eliminacji Ligi Europy Club Brugge kontra Śląsk Wrocław. Rozpocznie się ono o godzinie 20:45. Ja tam wielkim fanem piłki nożnej nie jestem, ale czasami na komputerze w piłeczkę lubię sobie zagrać, tak z częstotliwością raz na pół roczku. Wczoraj był film z meczu Legii Warszawy, więc dzisiaj postanowiłem kontynuować moje ciupanie w piłkę nożną. Miałem ten mecz odbyć, jak to zwykle bywa, z Ninem, jednakże Nine, kolokwialnie rzecz mówiąc, wystawił mnie do wiatru i muszę grać sam. Jak widzicie, przycisnąłem tutaj na starcie bardzo agresywnie, bardzo dynamicznie i już mamy 1-0. Ja tam wielkim, że tak powiem, profesjonalistą w graniu na komputerze w piłkę kopaną nie jestem, więc nie śmiejcie się z tego, co tutaj na tym boisku będzie się wyrabiało. Teraz przeciwnik chciał, widzieliście, jakby to powiedzieć, zremisować, jednakże szybciutko mu przejąłem piłeczkę, odebrałem mu piłeczkę i chciałem mu wpakować drugą bramkę. Dobra, piłka jest u naszego bramkarza. Teraz postaram się komentować Wam tutaj to już sprawnie, co się dzieje na monitorze. Poczekajcie, bo zanosi się na to, że strzelę po prostu tak, drugą bramkę. Bardzo szybkie dwie bramki. Podejrzewam, że rozleniwi mnie to na dalszą część tego spotkania. 2-0 to jest nie lada wynik jak na szóstą bodajże minutę meczu. Drugą brameczkę dla nas strzelił Diaz. Tak, że pierwszą strzelił Diaz. Mamy 2-0, szybciutko to się potoczyło. Mam nadzieję, że teraz przeciwnik troszeczkę mnie pociśnie, by nie było zbyt nudno, by nie było zbyt monotonnie, bo w takim tempie ten wynik mógłby się skończyć co najmniej w granicach 8-0. Powiem Wam szczerze, że dzisiaj jest czwartek, żar leje się z nieba, po raz kolejny jest masakrycznie gorąco. Ach, synoptycy tam, mistrzowie od prognozy pogody mówią, że ważne byśmy jeszcze tylko ten czwartek przetrzymali. Od piątku, od jutra ma być już o wiele chłodniej, więc wszyscy odetchniemy sobie z ulgą. Zapewniam Was, że grając teraz w FIFA czuję się co najmniej jak bohaterzy, którzy biegają po boisku. Jestem cały mokry, cały spocony. Buch! I mam tego słońca po prostu, po prostu dość. Jak widzicie, przeciwnik tutaj jakimś cudem próbuje strzelić mi kontaktową bramkę.
Jak się domyślacie, nie będę mu tego ułatwiał. Będę się starał ten wysoki wynik donieść do samego końca. Będę się starał jeszcze przycisnąć i strzelić trzecią bramkę. Co z tego wszystkiego wyniknie? Zobaczymy. Strasznie jestem rozgoryczony, strasznie jestem załamany z tym, że Nine mnie tak wystawił. Mieliśmy razem nagrywać, a kurwa mać. Za wielkim przeproszeniem. Gram w piłę sam. Może następny mecz będzie już z udziałem Nine'a. Poniekąd wystawił sam siebie do wiatru, bo ten mecz miał być na jego kanale. A tak zagram sam i mecz będzie na moim kanale. Tutaj, przepraszam, mogła być wspaniała bramka, jednakże zamiast wykonywać strzał na bramkę, inaczej, wykonywałem strzał na bramkę, tylko zamiast kopiąc mocno, chciałem strzelić podaniami. Co z tego wyniknęło? Widzieliście przed chwilą, a raczej co z tego nie wyniknęło. O fuck, ale mnie wydymał. No piękna, że tak powiem, kontaktowa bramka. Cudownie się złożył do tego strzału, jak pierdyknął główką, to ino roz. Patrzcie na powtóreczce. Pau. Mój bramkarz nie miał nic do powiedzenia, nie miał najmniejszych, najmniejszych, najmniejszych szans. Mam ustawione bodajże tam w opcjach, by każda z połówek trwała 6 minut. Także nie będzie ten mecz za długi. Mam nadzieję, że nie wynudzicie się na nim zbyt wiele. Tam grając w jakiegoś Battlefielda trójeczkę poruszyłem temat helikopterów na zdalne sterowanie. Kupiłem kiedyś sobie taki śmigłowiec w sklepie za 46 zł. Miałem tam problemy z pilotażem, ponieważ nie jest on sterowany radiowo, tylko na podczerwień, ma słabiutki zasięg, ale powiem wam, opanowałem sprawę i w domu pilotaż idzie mi już całkiem nieźle. Musiałem tylko troszeczkę obciążyć, dociążyć część ogonową tego śmigłowca, by za mocno mi go nie przechylało do przodu, by nie pędził za szybko do przodu i wszystko teraz jest w miarę znakomicie. Jednakże dalej napalam się na jakiś porządny śmigłowiec i na pewno sobie takowy sprawia. Znaczy porządny to za dużo powiedziane, sobie kupię pewnie jakiś za dwie stówki, a porządny to pewnie kosztują 2000, nie? Dobra, piłka dla przeciwnika. Zobaczymy, co z tego zmłodzi, zobaczymy, co z tego, że tak powiem, urodzi. Chyba nic, bo już mu piłkę odebrałem i teraz to ja napierdzielam. O fuck. Zrąbałem to jak młoda matka. Mają sytuację na to, by zremisować moi przeciwnicy. A jednakże moja obrona i mój bramkarz nie śpimy, nie śpimy, nie śpimy. Ciągle staramy się im to wszystko utrudniać. Ciągle staramy się im utrudniać strzelenie drugiej bramki, odebranie nam piłki. I chcemy ten jakże optymistyczny wynik donieść do samego końca. Ciekawe, ciekawe, jak to będzie wszystko się odbywało o godzinie 20:45 polskiego czasu.
Czy Wrocław, czy drużyna z Wrocławia będzie w stanie wywinąć taki wynik, jak ja tutaj wywinąłem, grając na moim komputerku. Chyba będzie karny, co ludziska? Nie, dobrze, niedobrze. Wasiluk nieźle wkurwiony. Żółta karteczka poleciała. Oj, będzie karny, będzie karny, moi mili. Uwaga. Nie wiem, jak się broni nawet karne. Nie widzę tego. Ale spartaczył, no co za, że tak powiem, cienias. Tego nie szło zrąbać, a on to zrąbał. Idziemy. Nie ma co zbyt długo się nad tym rozwodzić. Musimy teraz my wywrzeć na nich lekki pressing. Bo troszeczkę im oddałem pola i powiem wam, troszeczkę się rozbrykali pod moją bramką. Aj, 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 mila, mila, mila. Nie wiem, nazwiska na pewno w składach mam jakieś złe, jakieś stare, bo to jest FIFA 12. Także podejrzewam, że nic tutaj aktualne nie jest. Kurwa, ten mi tam po głowie skakał. Ma szczęście, że to nie hokej, bo już bym go, że tak powiem, kulturalnie zmucił. Bym wysłał swojego killera z ławki rezerwowych i by go zaraz zmiótł tam z powierzchni ziemi. No nie wiem, czy wiecie, ale przeważnie w drużynach hokejowych zawsze mają jednego takiego otwartego zawodnika, który umie poradzić sobie w dość brutalny sposób z zawodnikami drużyny przeciwnej. Gdyby zaszła oczywiście taka potrzeba. I do przodu, i do przodu, i do przodu! Ciśniemy. 44. minuta tego spotkania. Zaraz usłyszycie gwizdek oznajmiający koniec pierwszej połowy tego jakże zaciętego meczu. Wbrew temu, że bardzo szybko strzeliłem dwie pierwsze bramki, to drużyna przeciwnika nie oddaje mi pola. Ciągle chcą, że tak powiem, wyrównać. Bramkę kontaktową zdobyli też bardzo szybko i teraz chcą doprowadzić do remisu. Jednakże, jak się domyślacie, ja nie dam im tego zrobić. Dobra, koniec pierwszej połowy. Wrocław, drużyna z Wrocławia wygrywa 2-1. Jak to wszystko się potoczy w drugiej połowie, zobaczycie, moi mili, już za chwileczkę. Dobra, startujemy z drugą połową. Zaczyna drużyna belgijska. Poczekajcie, bo zbyt, zbyt szybko pędzą pod tą naszą bramkę. No. Huh. Gdyby to wszystko lepiej sobie przygotowali, mogło to się skończyć zgoła inaczej. Jakieś instrukcje mi tutaj wyskakują. Kurwa, co się stało? Zwiesiło mi się to wszystko, czy co? Sekundeczko, ludziska. Nie, chyba mi się nie zwiesiło. Nie wiem, o co chodziło. W każdym bądź razie jakiś chyba samouczek, czy tam pomocnik wyskoczył mi na ekran. I przez to także sekundę później bramkarzem trochę tandetnie wybiłem tą piłkę. Mam nadzieję, że z tego nie zrobi się teraz 2-2.
Uuu, ale majty walą. Tak zwane szmaty. Chciałbym strzelić jeszcze trzecią bramkę. To by było taki gwóźdź do trumny drużyny przeciwnej. Nie będzie Belg pluł nam w twarz. Powiem wam szczerze, Belgów to ja chyba za bardzo, za bardzo tego narodu nie lubię. Ale to jest takie moje osobiste odczucie, nie będę tutaj się w to wszystko teraz zagłębiał. Po prostu ich nie lubię i tyle. Musimy ich zmucić jak najmocniej. O, to będzie dobra sytuacja, by nie było spalonego, zaraz będę podawał. Poczekajcie. Tam istniało duże ryzyko spalenia tego wszystkiego. Idziemy. Teraz będzie gol, ludziska, patrzcie. Uuu. 25 metrów nad bramką przeciwnika ta piłka poleciała. Szkoda, że nie po ziemi. Nie wiem, jak tutaj strzelać mocno, żeby piłka leciała cały czas, cały czas po ziemi. Najprawdopodobniej trzeba przytrzymać jakiś klawisz, ale jaki? Chyba nie dowiem się nigdy. Tak samo nie umiem żadnych dryblingów, tylko umiem przyspieszać. Umiem przyspieszać, strzelać, podawać. Może z czasem, jak będę grał raz na 2 tygodnie w tą grę, jakiś sztuczek się nauczę i ten poziom reprezentowany przeze mnie będzie coraz wyższy i będzie coraz ciekawiej się oglądało ten, nie wiem, futbolowy spektakl. Ach, tak zawiesiłem troszeczkę głos, bo przeciwnik naprawdę był blisko mojej bramki. Takie widzicie, kopy rozpaczy spod bramki robię, żeby tylko jak najdalej od niej uciec, żeby tylko jak najdalej tę piłkę wybić. Poczekajcie. Jest, teraz będzie gol. O fuck. Tak bym chciał, by było 3-1, jednakże nie umie tej trzeciej bramki zdobyć. Idą. Jeden z pałą, drugi z dzidą. 64. minuta spotkania. Przeciwnik wciąż jest nieustępliwy. Do końca spotkania zostało już niewiele, niewiele minutek. Ale musi nam się udać coś jeszcze im wpakować. Bo powiem wam szczerze, po strzeleniu tych dwóch bramek, jakby to powiedzieć, jestem w takim letargu. Nie czuję zagrożenia i troszeczkę jestem taki uspany. Jest! Nie ma spalonego! Spokojnie, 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 proszę państwa! Jednakże trafiłem prosto w kolana bramkarza drużyny przeciwnej. Wielka szkoda, bo naprawdę mogło być 3-1.
Życzę w dzisiejszym wieczornym meczu drużynie z Wrocławia chociaż w wyniku 2-1. Kopanina, kopanina, od nogi do nogi. Taki troszeczkę zamęt wkradł się w moją grę. Cisną. I po co wam było się tyle starać? Wybicie na aut. 15 minut do końca regulaminowego czasu. I ciśniemy, ciśniemy. Jestem sam praktycznie, patrzcie. Przejdę go, przejdę. Czarnego Belga i mam. Ajajaj, chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że skończy to się wszystko strzeleniem trzeciej bramki. Jednakże nic takiego się nie stało, ale to jeszcze nie koniec. 11 minut pozostało do końca. Mam nadzieję, że jeszcze, jeszcze, jeszcze uda mi się strzelić Mila przy piłce. Proszę Państwa, ajajajajaj, co było spalone chyba. Niedobrze. Diaz był na spalonym. Zimling. Zimling. Mam nadzieję, że nie dojdzie do bramki. Ajajaj, niedobrze się robi, niedobrze, niedobrze. 8 minut do końca, oni nas cisną. Jak będzie 2-2, to się chyba załamie, chyba się zapłaczę. Kaźmierczak przy piłce. Ajajaj, myślałem, że do Diaza to poleci. Jest, Diaz ma piłkę. Podał do kogo? Ćwielonga, Ćwielong, Ćwielong, Ćwielong w samotnym, że tak powiem, szturmie na bramkę przeciwnika. 3! Ćwielong strzelił gola. Nie znam tego zawodnika osobiście, w ogóle osobiście nie znam się na piłce nożnej, nie lubię jej nawet zbytnio, ale mamy trzecią bramkę, 3-1. Naprawdę wynik fenomenalny. Wszystko to się stało pod sam koniec meczu, pod sam koniec drugiej połowy. W 86 minucie Ćwielong strzelił brameczkę, trzecią zresztą. 4 minuty do końca spotkania. Teraz wystarczy przetrwać. Kaźmierczak. O, zmianę robią. A my tutaj zaczynamy z połowy przeciwnika.
Diaz. Diaz, on jest świetny w takich dryblingach samotnych. Diaz, strzał, strzał, strzał. I nie ma, niestety nie ma nic. 89. minuta spotkania, do końca zostało. Praktycznie już powinien być końcowy gwizdek. Nic się nie zmieni tutaj w tej materii. Przeciwnicy nie zdołają już zremisować. Ten wynik, podejrzewam, się skończy wynikiem 3. Ten wynik, co ja mówię, ten mecz skończył się wynikiem 3-1. Moi mili, pozostało oczekiwać na końcowy gwizdek głównego sędziego tego spotkania. I koniec, moi mili. Podejrzewam, że teraz będzie koniec. Tak. A więc Wrocław wygrał. Kurwa, karny, co to jest? Ja pierdolę. Aha! 3-1. Gwizdaj, panie. Bo już nic i tak nie zdziałacie. Myślałem, że to koniec, a oni tam karnego odgwizdali. Dobra, ludziska, 3-1. Wrocław wygrał z belgijską drużyną. Jestem niezmiernie z tego faktu zadowolony. Trzymajcie się, ludziska. Zachęcam was do oglądania kolejnych takich przed meczy, przed prawdziwymi meczami na moim kanale i na kanale Najna. Trzymajcie się, cześć i papatki.